Proszę Państwa, to nasze dzisiaj spotkanie, e, uroczyste e, zakończenie, to jest już dzisiaj e, drugie spotkanie z rodzicami, już pierwsze mamy za sobą, a jeszcze jedno przed nami, także akurat jesteśmy w środku. E, na początek będzie taki przemarsz uroczysty dookoła basenu, e, korowód. Następnie dzieci niektóre po raz pierwszy złożą ślubowanie na pływaka. Uroczyste zakończenie kursu jesień-zima dwa tysiące dziewięć uważamy, za otwarte.
Uważamy za otwarte.
Ja, uczeń szkoły pływania BOKOSPORT, uroczyście ślubuję, że od rana nie zrazi mnie woda chlorowana.
Że od rana nie zrazi mnie woda chlorowana.
Nie zrażą mnie litry wypitej wody.
Nie zrażą mnie litry wypitej wody.
Gęsia skórka i na dworze chłody.
Gęsia skórka i na dworze chłody.
Pilnie wypełnię polecenie trenera,
Pilnie wypełnię polecenia trenera,
bo mi drogę kariery otwiera.
To mi drogę kariery otwiera.
Na basenie będę czuł się jak w niebie,
Na basenie będę czuł się jak w niebie.
jeśli tylko wszystko dam z siebie.
Jeśli tylko wszystko dam z siebie.
Nigdy moja silna wola nie wysiądzie.
Nigdy moja silna wola nie wysiądzie.
I godnie będę reprezentował szkołę
I godnie będę reprezentował szkołę
w wodzie i na lądzie.
w wodzie i na lądzie.
Ślubuję
Ślubuję
dobrym uczniem i człowiekiem być,
dobrym uczniem i człowiekiem być.
w zgodzie z wszystkimi na co dzień żyć.
W zgodzie z wszystkimi na co dzień żyć.
Spocznij.
Jak pan ocenia te szkolenia w szkole BOKOSPORT?
Wydaje mi się, że bardzo dobrze, bo samemu jednak nie ma czasu, żeby tak często jeździć na basen, a tutaj regularnie jeździ raz w tygodniu, no i jednak pod okiem profesjonalistów, także wydaje mi się, że to bardzo dobre jest.
Ile córka ma lat?
Sześć.
To jest zakończenie kursu jesień, zima dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć. Ile trwał ten kurs i jakie pan widzi postępy w tym pływaniu córki?
No to kurs trwał od września. No i widzę ogromne, bo ponieważ jak z nią jeździłem, to bała się sama w ogóle wskoczyć do wody czy coś, żeby ją trzymać. Tutaj widzę teraz bez problemu wskoczyła, płynie sama, mimo że deską sobie pomagała, ale bardzo ładnie. I w sumie po ilu? Po czterech miesiącach nauki tylko.
Jak rozumiem, córka już tutaj przepłynęła, tak? I to nurkowanie pod wodą też zaliczyła, tak?
Tak, bez problemu. Gdzie się bała pod wodę wchodzić tak normalnie, nie? Także super.
Próba nurkowania zakończona pełnym sukcesem. Jacek Bukowski w próbie nurkowania i ogromne brawa. Koniec prezentacji umiejętności, które dzieci się nauczyły na naszym kursie jesień, zima dwa tysiące dziewięć.
Proszę powiedzieć, komu pan tam się przygląda w tej wodzie?
E, mojej wnuczce, Agnieszce Kulik. Tam siedzi na dru- drugi stopień dzisiaj kończy tego nauki pływania. A ja pływam od, od dziecka, więc dla mnie było honorem, żeby moja wnuczka pływała, dlatego ją tu przywożę cały kurs i teraz na następny stopień chyba też się zapiszemy i będziemy doskonalić dalej, żeby rzeczywiście kończąc tą szkołę umiała pięknie pływać. Mieszkając, ona mieszka w Dębnie, ale dziadek mieszka w Myśliborzu, w związku z tym jezioro, woda, no i ja, a zresztą ja jestem pływak z Morynia, bo urodziłem się w Moryniu, także ciągle nad wodą, lubię wodę i dlatego ją też chcę nauczyć dobrze pływać.
Kacper i Mateusz płyną na grzbiecie z naprzemianstronną pracą nóg. Jakub i Kacper płyną pełnym stylem grzbietowym. Proszę Państwa, na torze numer jeden Dominika Skorupińska, tor numer dwa Patryk Ślusarek, tor numer trzy Marcel Kalota i tor numer cztery Patryk.
Kurecki, a na torze numer pięć Szymon Staniszewski. Start! Skok na nogi, na główkę i pełny kraul. Pełny kraul.
Instruktorka w szkole pływania BOKOSPORT Małgorzata Cielecka. Powiedz może o zaletach pływania.
Jest tutaj bardzo szerokie zastosowanie i wykorzystanie środowiska wodnego, ponieważ ćwiczenia czy samo pływanie wykonywane jest w odciążeniu od grawitacji ziemskiej. Pozycja ciała w pływaniu jest pozioma, dlatego spokojnie i pływalność zawodnika powoduje, że możemy się swobodnie przesuwać w tym środowisku. Następną zaletą jest to, że zwracamy uwagę na bezpieczeństwo i uczymy dzieci bezpiecznych zachowań w wodzie. Sama umiejętność pływania polepsza ich samoocenę, bo dzieci dowartościowują się w ten sposób. Następne bardzo duże walory są korekcyjne, ponieważ, jak mówiłam, środowisko wodne powoduje to, że mięśnie nie są napięte z własnym ciężarem swojego ciała. Ćwiczenia są wykonywane w odciążeniu i bardzo dobrze to wpływa na wszelkiego rodzaju wady postawy i nieprawidłowości w budowie morfologicznej dzieci.
A za chwilę będą e, prezentować się e, dzieci, e, które mają już za sobą trzy stopnie. To Jakub Skraba, e, tor numer jeden, kończy dzisiaj e, doskonalenie pierwszy stopień, e, Salim Etin, e, doskonalenie drugi stopień, e, Jakub Tarazewicz, doskonalenie pierwszy stopień, e, Ikwet Jaszar, od podstaw drugi stopień i Marima Kali od podstaw pierwszy stopień. Także sami Państwo widzą, że w zależności od stopnia dzieci też potrafią nauczyć się o wiele większych umiejętności, ale to na to się składa bardzo dużo czynników. I już popłynęli na torze piątym.
Duże emocje, duże przeżycia silne?
No na pewno, pierwszy raz widzę, jak moje dziecko uczy się pływać. Jest taki moment, gdzie przyjeżdża z basenu i jest wyciszony, bo on zazwyczaj ma dużo energii, ale to jest super, super sprawa dla dziecka, jeśli chodzi o ruch.
Iga już u nas dzisiaj kończy czwarty kurs, także bardzo do, wyśmienicie czuje się w wodzie i zaprezentuje swoje umiejętności.
No na pewno jest miejsce, gdzie, gdzie może się wyszaleć.
Wykonana
Ja pani na chwilę przeszkodzę. Skąd pani przyjechała do Myśliborza?
Z Dębna?
Czy córka, czy syn biorą udział w tym zakończeniu kursu?
Akurat syn.
Syn. I pływał już, czy będzie pływał?
No, będzie dopiero pływał. I mam nadzieję, że fajnie popłynie. <laughs>
Czy dla pani z tym się wiążą duże emocje?
No, na pewno tak.
Proszę powiedzieć, zanim syn rozpoczął szkolenie w szkole BOKOSPORT, jaki był jego stosunek do wody? Czy on się bał wody, czy to było dla niego przyjazne środowisko?
Bał się. Bał się. Znaczy, on nie był taki może bardzo strachliwy, ale był też przekonany na sto procent. No, mam nadzieję, że po tej nauce to pokona ten swój lęk.
Jakie były te początki? Czy pani syna musiała mocno zachęcać, żeby zaczął uczestnictwo w tym kursie?
Nie, nie, absolutnie nie. Był na tak od początku. I ja również z nim.
To jest, to są zakończenie czterech miesięcy szkolenia, tak? Z tego, co się dowiedziałem.
Tak.
I jak pani może ocenić te postępy w ciągu tych czterech miesięcy?
No nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że no dużo się nauczył. No nie wiem, nie wiem, zobaczymy, jak pójdzie mu. No poczekam na jego kolej. No akurat w grupie E, także jeszcze dwie grupy przed nim.
Jakie wiąże pani nadzieje? To znaczy chodzi mi o to, czy na przykład będzie pani chciała, żeby syn wyczynowo pływał, czy chodzi o to, żeby się prawidłowo rozwijał?
O prawidłowe rozwijanie. Wyczynowo wcale nie musi, ale żeby po prostu w dorosłości poszedł popływać sobie, nie było mu wstyd, że matka go czegoś nie nauczyła. O, ja do tego tak podchodzę.